Witam was, będę odpowiadał na wszystkie wasze pytania, co mi zadaliście. I sorry, jeżeli nie odpowiem na niektóre, ale było zbyt dużo komentarzy. No to zaczynamy. Lubisz mnie?
Tak.
Lubisz Minecraft, Roblox albo Age of History? Lubię i gram w te wszystkie gry oprócz Age of History. Jaki masz kolor? No nie wiem, oczu. Nie mam oczu. Mizeria czy ziemniaki? Ziemniak. Papier toaletowy czy papier ścierny? Szkolny papier. Herbata czy herbata? Mleko. Czy to Freddy Fazbear? Chaos Fazbear. Podlasie, Sosnowiec, Choroszcz czy Podlasie? Ile jest łącznie wszystkich kryształów? Dowiesz się w swoim czasie, powiem, że jeszcze się nowe pojawią. Gdzie mieszkasz? Konkretna ulica, numer domu? Nie powiem, ale pokażę dom kolegi. Antarktyda. Czy też uważasz, że Antarktyda jest potężniejsza od U S A? Co się stało z Szwajcarią? Bonus. Pytanie do Feniksa. Jak się czujesz w czarnej dziurze?
W czarnej dziurze się przewracam, gdy widzę, jak Król Kryształu używa kryształów nieskończoności.
Czy mogę suba i obsa na TikToku? Suba mogę dać, obsa na TikToku z mojego konta nie daję, ale z drugiego mogę dać. Co będzie po sezonie trzecim? Ogólnie to będę nagrywał coś innego, tylko co to nie wiem. Więc jak ktoś ma pomysł, co nagrać, to można pisać. Może zrobię serię widzów, ale się jeszcze okaże. Czy masz Discorda? Tak, podam kiedyś, jeżeli ktoś by chciał. Czy inne kraje wybaczą Rosji i Brazylii? Brazylia umarła, a co do Rosji to dowiecie się w pierwszym filmie trzeciego sezonu. Czy Alarus będzie w trzecim sezonie?
Tak.
Na pierwsze odpowiadałem, psy. Ulubiony kolor. dziewięćdziesiąt dziewięć w nocy w lesie czy Brookhaven? dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Mam ponad pięćset dni i żałuję czasu spędzonego. Ile masz countryballów w pokoju? Mam Niemca w piwnicy. Czy Król Kryształu przeżył i będzie antagonistą trzeciego sezonu? Król Kryształu przeżył i czy będzie antagonistą to możliwe. Czy świat wybaczy Rosji to, co zrobiła w pierwszym sezonie, w zamian, że ich uratowała, i czy odzyska swoje tereny? Odzyska tereny, ale czy wybaczy, to dowiecie się już w odcinku pierwszym.
Czy kryształy znowu wrócą na ziemię? Nie, gdzieś indziej poleciały. Czy świat zostanie odbudowany do stanu poprzedniego? W połowie świat się zmieni w terenach. Czy będziesz nagrywał więcej niż trzy sezony Countryballs? Trzeci sezon będzie ostatni, czwarty sezon może być jedynie specjalny. Czy Król Kryształu będzie walczył z Feniksem? Czy Król Kryształu będzie w trzecim sezonie?
Tak.
Czy kryształy wpadły do słońca? Był taki pomysł, ale nie. Jaka twoja najlepsza postać z twojej serii? Ktoś, kogo nie widzieliście. Jaka twoja najlepsza postać z mojej serii? Mało oglądam, ale ten fioletowy. Co sądzisz o mojej serii? No nie jest źle, krótkie filmy. Frytki czy ziemniaki? Wózek widłowy. Rosja, pamiętasz, jak byłeś zły? Ja nie wiedział, ja nic nie wiem. Pozdrawiam. Co się stało z bratem Niemca? Co jest silniejsze, kryształ chaosa czy kryształ nieskończoności? Gdyby ktoś się pytał arcywładca czy król kryształu, to arcywładca lepszy. Jeżeli chodzi o kryształ, to kryształ nieskończoności jest trochę lepszy pod względem mocy, nie jest jeszcze cała moc pokazana. Uważaj, król kryształów za tobą. Oceń moje profilowe. Co było pierwsze, mąka czy Basia? Mąka ziemniaczana. Jaki jest twój ulubiony film? Nie mam ulubionego, więc powiem, który film z mojej serii był moim ulubionym. Czy zrobisz Squid Game webperów albo widzów? Gdybyście chcieli, to mógłbym zrobić Squid Game widzów, tylko to kiedyś i nie wiadomo, czy by było pięćdziesiąt osób. Czy Król Kryształu żyje?
Tak.
Co robiła Polska, gdy miała dziesięć lat?
Kiedy miałem dziesięć lat, żem z pomostu spadł. O kurwa!
To na tyle, sorry, że nie odpowiedziałem na wszystkie, ale nie miałem dużo czasu. Wkrótce pojawi się trzecia część, i na tysiąc subów pokażę stopę.